Widzicie, ludzie, patrzcie, jak tam Adaś i Bolek sobie robią. Kurwa, tak słabo będzie widać. <laughs> Nie, was nie będziemy przedłużać, bo tam nie mamy paliwa i nie możemy nic robić. Tak jak widzicie, nie mamy paliwa i nie mamy co robić, nie? No. No, nie będziemy, bo kurwa nie mamy czasu. No niestety nie mamy czasu, żeby nagrywać. Takie kurwa sety, wiadomo. Wszystko takie jedno. No to nie no. No, dobra. Dzisiaj wiedzcie, że kurwa dużo nic nie będzie. Bo ja dużo dzisiaj nic nie nagram. Bo ja dzisiaj już nie dam rady. Za nagrywanie się brać, bo kurwa. Tu jest YouTube, tu jest YouTube. A ty możesz kurwa. Dobrze, dobrze. Bierzcie to, ale ze spokojem. Się trzymajcie, na razie, cześć. Ciao, bambino.